Jeśli myślisz, że pokonasz mnie, to jesteś w błędzie. Nim zrobisz coś, ostrzegam cię, niełatwo będzie. Ale skoro tego bardzo chcesz, spróbuj, bracie, lecz się strzeż. Złaź ze mnie no już i drogą swą idź. Nie ruszaj mnie, bo swobodnie chcę żyć. No wynoś się precz lub pokaż w końcu coś. Bo ja już tego mam naprawdę dość, złaź ze mnie no już. To tylko jest taka gra, my w nią gramy. Lecz bardzo małą szansę mniej masz, jej wynik znamy. Ale skoro tego bardzo chcesz, spróbuj, bracie, lecz się strzeż. Złaź ze mnie no już i drogą swą idź. Nie ruszaj mnie, bo swobodnie chcę żyć. No wynoś się precz lub pokaż w końcu coś. Dostałeś nieźle, chłopie, dzisiaj w kość, złaź ze mnie no już.